Maciej Chudkiewicz, witajcie na kanale Momenty w materiale, w którym komentuję najważniejsze wydarzenia i to, co uznam za naprawdę istotne. Ale zacznijmy od tego, o czym dzisiaj nie powiem, a nie powiem o firmie Spotify i o tym, że jak co roku przygotowali Spotify Wrapped, czyli materiały i informacje na temat tego, co ich klienci słuchali w ciągu tego roku. Dlaczego o tym nie powiem? Bo nie chcę reklamować jednej z tych firm. Jakoś klienci Apple Music i YouTube Premium nie opowiadają o tym, czego słuchają. Może dlatego, że jest ich mniej, może nie, ale nie będziemy na to zwracali uwagi. Nie powiemy też o Idze Świątek. Dlaczego? Dlatego, że afera taka chyba wyssana z palca dopingowa już się zakończyła i okazuje się, że nawet biorąc leki dostępne w aptece, możemy przez przypadek zażyć substancję, o której nawet nie będziemy wiedzieli. Nie powiemy też, już nawiązując do apteki, o tych różnych dziwnych epidemiach, które krążą po Polsce. A to słyszymy o wzroście zachorowań na krztuśca, a to na mykoplazmę, która dotykają młodzież przedszkolną, szkolną, także tych trochę starszych. Czemu o tym nie powiemy? Ano nie powiemy o tym, bo uważamy, że trzeba się szczepić. A jak ktoś nie uważa, że trzeba się szczepić, albo uważa, że trzeba się nie szczepić, to niech o tym napisze. A co dalej? Zostańcie z nami. Czy Ruscy już tu są? Już, czyli w Polsce. Nie chcemy nikogo straszyć, ale od rozpoczęcia wojny na Ukrainie w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Polska stała się w zasadzie numerem jeden, jeżeli chodzi o zainteresowanie ze strony rosyjskich służb. I do tej pory wydawało się, że mimo wszystko, mimo tego, co się dzieje, mimo naszej pomocy dla Ukrainy, jesteśmy bezpieczni i nie mamy się czego obawiać. Militarne zagrożenie ze strony Rosji w zasadzie nie istnieje. Ale jednak istnieje możliwość pewnego typu wojny hybrydowej albo ataków terrorystycznych. Nie mówi się o tym, a w każdym razie nie łączy się pewnych faktów. Czy słusznie? dwudziestego piątego listopada doszło do katastrofy samolotu należącego do firmy kurierskiej D H L. Samolot ten rozbił się w Wilnie. Zginęła jedna osoba, pilot, trzy osoby kolejne zostały ranne, w tym jedna bardzo ciężko, zresztą przewieziona jest na leczenie do Niemiec. Samolot leciał z niemieckiego Lipska. I w zasadzie niewiele się o tym mówi, poza tym, że ta katastrofa się wydarzyła. A jednak, drodzy Państwo, jeżeli przyjrzymy się tej sprawie, to wydaje się, że tam jest drugie dno i to takie, które może mieć dla nas ogromne znaczenie, bo jeżeli był to zamach ze strony rosyjskich służb, jeżeli w środku, w tym samolocie przewożony był ładunek wybuchowy, który zapalił się na pokładzie samolotu, to gdyby wydarzyło się to trochę wcześniej, ten samolot lecący nad terytorium Polski spadł na te, spadłby na terytorium Polski, co by znaczyło, że stanowiłby rzeczywiste, realne zagrożenie dla polskich obywateli. Spadł na dom w Wilnie, gdzie mieszkało trzynaście osób, nikomu nic się nie stało, wszyscy zdążyło uciec, ale ta sytuacja mogła potoczyć się inaczej. Cofnijmy się kilka tygodni wcześniej, do lipca tego roku. Pojawiają się wtedy informacje o czterech przesyłkach wysłanych również z Wilna, Przez prawdopodobnie podstawione przez rosyjskie służby osoby opłacone przy pomocy bitcoinów, które wysłały teoretycznie normalne przesyłki z gadżetami erotycznymi, z poduszkami terapeutycznymi i tego typu rzeczami. Okazuje się, że w czterech tych przesyłkach były zamontowane ładunki zapalające, a w tych tubkach czy jakichś przesyłkach z łatwopalnymi cieczami były rzeczy, które od tych ładunków zapalających mogły się zapalić i doprowadzić do katastrofy samolotu, który znajdował się w powietrzu. Samolot jest bardzo trudno gasić w sytuacji, kiedy znajduje się w powietrzu i wszystkie służby o tym doskonale wiedzą. Z tych czterech przesyłek trzy zapaliły się, wszystkie na ziemi. Jedna w Wielkiej Brytanii, druga w Lipsku w Niemczech, a trzecia pod Warszawą, w Jabłonnie. Bardzo mało się o tym mówi. Czwarta nie zapaliła się, ten ładunek się nie odpalił, przejęły go zresztą polskie służby. Dwie z tych paczek, o czym już wiemy, przeszły bardzo dokładną kontrolę przed wysyłką. Takie paczki są zazwyczaj przeglądane wyrywkowo i dwie z tych paczek przeszły kontrolę taką, jaką przechodzą paczki przed wejściem do samolotu, czyli zostały prześwietlone, zostały sprawdzone, a mimo to nie wykryto tego zagrożenia. Gdyby doszło do wybuchu na pokładzie samolotu, mielibyśmy cztery samoloty strącone nad Europą, cztery samoloty transportowe, a może zwykłe samoloty, które przy okazji transportują przesyłki. Czy to mógł być zamach ze strony Rosji? Tego oczywiście nikt nie powie wprost, ale takie podejrzenie istnieje i o takie rzeczy sugerują również przedstawiciele różnych służb. Do tych katastrof nie doszło dlatego, że te mm, różnego typu zapalniki czasowe były prawdopodobnie źle ustawione albo doszło do opóźnienia w transporcie. Ta y, bomba, która wybuchła, zapaliła się pod Warszawą, w Jabłonnie, zapaliła się w ciężarówce stojącym obok hali magazynowej. Stanowiło to bezpośrednio zagrożenie, ale oczywiście na ziemi to zagrożenie nie było aż tak bardzo duże. To tylko jeden temat, który jest bardzo, bardzo trudny i który być może stanowi pole do tego, żeby polskie służby działały jeszcze lepiej i jeszcze dokładniej. Ale takich kwestii, jeżeli nad tym się zastanowimy, może być trochę więcej. Inny przykład to pożar hali przy ulicy Marywilskiej w Warszawie. Ogromna hala o powierzchni około sześciu hektarów, która zapaliła się w pierwszej połowie maja tego roku. Ale no właśnie, czy sama się zapaliła? W zasadzie ta teza została niemal od razu wykluczona. Co więcej, służby, które kończą pracę prokuratorską na miejscu, żeby prowadzić dalej dochodzenie, podejrzewają, że doszło tam do podpalenia albo przy pomocy jakiegoś ładunku, albo w jakiś inny sposób. Być może były to podstawione osoby, ale niemal wprost od razu mówiono o tym, że być może były to rosyjskie służby. Czy w związku z tym przed świętami Bożego Narodzenia mamy się obawiać, zastanawiać przed innymi różnymi zgromadzeniami, które będą w centrach handlowych czy w innym miejscu? Ja oczekiwałbym jasnej informacji ze strony polskich służb, które powiedzą, czy musimy się obawiać, czy nie musimy się obawiać. I to nie muszą być tak duże rzeczy, jak te, o których mówimy. To mogą być rzeczy znacznie mniejsze. Od pewnego czasu słyszymy o dużym problemie, który spotkał mm, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji w Krakowie, M P K Kraków, które odpowiada za komunikację miejską, które sprzedaje bilety, zostało zaatakowane. Mówimy oczywiście o ataku hakerskim. Wykradziono prawdopodobnie dane. Być może spotka się to z żądaniem okupu. Być może mieszkańcy Krakowa, użytkownicy tych biletów stracili swoje dane, które zostaną potem wykorzystane w różny sposób. Być może wreszcie chodziło o utrudnienie w poruszaniu się komunikacji miejskiej w Krakowie. Tutaj również pojawiają się głosy, że choć była to prawdopodobnie wynajęta grupa hakerska, to być może należy spojrzeć na wschód, żeby zastanowić się nad tym, co się dzieje. My oczywiście nie będziemy tak od razu wiedzieć, co się dzieje. Być może nawet nie usłyszymy tego, co się dzieje, ale to nie znaczy, że nie powinniśmy mieć oczu i uszu szeroko otwartych. Jak sprawić, żeby Polska była naprawdę bogata? Jest na to jeden doskonały sposób. Sprawić, żeby wszystkie dni były dniami pracującymi. Takie w zasadzie słowa starają się wypowiadać niektórzy ekonomiści, którzy byli przeciwko temu, żeby Wigilia była dniem wolnym od pracy. Podobno kosztuje to nas wszystkich aż sześć miliardów złotych, a nawet jeżeli nie dokładnie tyle, to na pewno nie mało pieniędzy. Ale co to oznacza? To oznacza, że gdybyśmy pracowali we wszystkie weekendy, w soboty, tak jak kiedyś jeszcze do lat siedemdziesiątych, czy nawet w niedzielę, to bylibyśmy dzisiaj państwem na poziomie rozwoju Japonii, a może nawet Stanów Zjednoczonych. Tylko czy o to chodzi? Czy my chcemy po prostu być bogaci? Tymczasem okazało się, że to lewica w Polsce złożyła wniosek o to, żeby Wigilia, a nie dwudziestego czwartego grudnia, tylko Wigilia Bożego Narodzenia była dniem wolnym od pracy. Ta ustawa została przegłosowana w Sejmie, została też przegłosowana w Senacie. Ale to nie jest wszystko. Co się okazuje? Przy okazji wpadło tam różnych kilka dziwnych niespodzianek. Na przykład okazuje się, że w grudniu każdego roku, począwszy od przyszłego roku, kiedy ta Wigilia rzeczywiście będzie już wolna, będą nie dwie, a trzy niedziele pracujące w handlu. Teraz dopiero Senat zreflektował się, że chyba nie jest to takie dobre rozwiązanie i nakazał pracodawcom upewnić się, że żaden pracownik nie będzie pracował więcej niż dwie niedziele w tym jednym grudniu. Chociaż tyle. A z drugiej strony nie wiadomo, czy podpisze to prezydent w związku z tym. Tam jednak pojawia się inne kukułcze jajo, które, jak się okazuje, może sprawić, że żaden handel i żadna praca w niedzielę nie będzie możliwa. Teraz ograniczenie handlu dotyczyło tylko przedsiębiorców, w domyśle dużych sieci handlowych i dużych sklepów. Prywatni przedsiębiorcy, właściciele małych firm czy stowarzyszenia, organizacje tego typu jak pozarządowe mogły pracować w weekendy i w niedzielę. A teraz może się okazać, że będzie to niemożliwe. Zobaczymy, w jaki sposób, jak ta ustawa wróci do Sejmu, będzie zmieniona i czy prezydent będzie chciał ją podpisać. Ale ja chcę zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, bo moim zdaniem to, że dostaliśmy teraz od przyszłego roku Wigilię bez pracy, wcale się na tym nie skończy. Któryś dzień zostanie nam zabrany, pytanie tylko który. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Oglądajcie inne filmy na kanale Momenty. Trzymajcie się.